Saga rodu. Krzysztof Krawczyk. Kiedy spoglądam w swoją przeszłość, to pierwsze zapamiętane odczucia i obrazy to ciepło rodzinnego domu, miłość, jaką darzyli się rodzice i jaką przelewali na mnie, a później też na mojego młodszego brata. Mój ojciec pochodził z Sosnowca, a mama z Bielska Białej, a więc z dwóch regionów Polski, przynajmniej wówczas nastawionych do siebie antagonistycznie. Nie lubili się Zagłębiacy ze Ślązakami. Jestem zatem owocem związku dwóch zwaśnionych regionów, których przedstawiciele zapałali do siebie miłością. Takich przypadków było w historii wiele, choćby rody Capuletich i Montekich z dramatem Romea i Julii. Miłość moich rodziców zakwitła w mrokach okupacji. Byli aktorami, ale w tamtych czasach nie mogli pracować w swoim zawodzie. Ojciec pracował w fabryce, w której pakowali amunicję do skrzyń. Jak, wspomin- jak wspominał po latach, układali tak kiepsko, że niejedna musiała wybuchnąć. W tej fabryce poznał moją przyszłą mamę. Mój ojciec był przystojnym mężczyzną, już dojrzałym, bo dochodzącym do czterdziestki. Ukończył szkołę dramatycz- dramatyczną prowadzoną przez Mieczysława Szpako- Szpakowicza. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim trzydziestym trzecim pracował w, w Teatrze Miejskim w Wilnie, a potem już do wybuchu wojny był śpiewającym dyrygentem na polskich statkach transatlantyckich. Kiedy zobaczył zgrabną osóbkę z figlarnymi oczyma, puścił do niej oko w, w takim przedwojennym uwodzicielskim stylu. A mama się na to bardzo obruszyła, co nie przeszkodziło w wybuchu namiętnej miłości.